Szanowni Państwo, tematem mojego krótkiego wystąpienia jest testowanie kobiet w ciąży i zakażenie HIV i AIDS u dzieci. 90% dzieci zakażonych HIV to są dzieci z zakażeniem odmatczynym, zakażone w czasie ciąży, porodu lub zakażone przez karmienie piersią. U nastolatków takie same drogi zakażenia jak u dorosłych, narkotyki stosowane drogą dożylną, ale obecnie przede wszystkim kontakty seksualne. I ryzyko, że matka zakażona HIV urodzi dziecko i to dziecko będzie zakażone HIV, wynosi 20-30, a przy długim karmieniu piersią do 50%. I od lat znane są metody profilaktyki, metody, które zmniejszają to ryzyko zakażenia dziecka do poniżej 1%. To jest przede wszystkim leczenie antyretrowirusowe w ciąży, w czasie porodu i profilaktyka antyretrowirusowa u noworodka. Część kobiet ma wykonywane planowe cięcie cesarskie. Obowiązuje zakaz karmienia piersią. Zastosowanie tych metod, zastosowanie leczenia antyretrowirusowego zależy przede wszystkim od wiedzy o chorobie matki. I to jest taka niespotykana sytuacja w medycynie, kiedy my u dziecka możemy w ogóle nie mieć przewlekłej, poważnej choroby o złym rokowaniu. Ta profilaktyka zmniejsza ryzyko zakażenia dziecka z tych nawet 50% do poniżej 1%. Dlaczego takie ważne jest testowanie rutynowe, testowanie wszystkich kobiet ciężarnych? Dlatego, że w populacji europejskiej i w populacji polskiej wzrasta odsetek kobiet zakażonych drogą kontaktów seksualnych, które przez wiele lat nie są świadome swojego zakażenia. I od 2011 roku, to jest rozporządzenie, którego co roku jest nowelizacja, obowiązuje rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie standardu opieki nad kobietą ciężarną i w tym rozporządzeniu wymieniane jest dwukrotnie badanie w kierunku HIV, pierwszy raz w pierwszym trymestrze, a drugi raz w trzecim trymestrze ciąży. I to badanie jest w standardzie opieki nad ciężarną, jest w badaniach zalecanych, wymieniane obok badań w kierunku innych chorób zakaźnych, takich jak kiła, toksoplazmoza, różyczka czy zapalenia wątroby typu B i C.
Niestety w Polsce to badanie nie jest wykonywane rutynowo u ciężarnych i dlatego wśród tych dzieci zakażonych, które są pod opieką, ryzyko zakażenia było aż 50%. To były dzieci, które nie otrzymywały profilaktyki. W Polsce zakażonych jest ponad 16 tysięcy osób dorosłych. Już było wspominane, że jest to liczba niedoszacowana. 20% z nich to są kobiety w wieku rozrodczym. Liczba dzieci zakażonych to jest około 150 i uważa się, że ta liczba może być jeszcze bardziej niedoszacowana, że tych dzieci w Polsce możemy mieć nawet 1000, tylko o tym nie wiemy. I poniżej mają Państwo przedstawione dane Krajowego Centrum do Spraw AIDS o liczbie leczonych antyretrowirusowo osób, o osobach dorosłych leczonych antyretrowirusowo, o dzieciach i o liczbie kobiet, które zostały objęte profilaktyką transmisji wertykalnej. Jeśli chodzi o dzieci zakażone HIV, to część z nich była diagnozowana dlatego, że rodzice dowiedzieli się o swoim zakażeniu. Ale prawie połowa dzieci jest diagnozowana dlatego, że to one chorują. To jest pierwsza osoba w rodzinie, o której rozpoznane jest zakażenie HIV. Często na zaawansowanym etapie choroby, często już na etapie AIDS. Mamy rodziny, w których dwoje dzieci, w których rodzeństwa są zakażone. I jeśli chodzi o rozpoznanie zakażenia, to ważne, żeby rozpoznanie to postawić w pierwszym roku życia, żeby jak najwcześniej rozpocząć leczenie. Jak Państwo widzą na tym wykresie, u części dzieci od matczyny zakażenie HIV jest rozpoznawane późno, w wieku kilku, a nawet kilkunastu lat. I jakie mogą być objawy zakażenia HIV u dzieci? Przede wszystkim to są nawracające infekcje, zapalenia płuc, infekcje górnych dróg oddechowych, często ciężkie zakażenia, posocznica, zapalenie opon, zapalenie kości, nawracające pleśniawki, przewlekłe biegunki, stany gorączkowe czy zakażenia oportunistyczne, pneumocystoza, gruźlica. W badaniu pediatry takie dziecko może mieć powiększone węzły chłonne, powiększone ślinianki, powiększoną wątrobę i śledzionę. To jest choroba przewlekła, która może powodować niedobór masy ciała, niedobór wzrostu, nieprawidłowy rozwój tego dziecka. W badaniach laboratoryjnych niedokrwistość, małopłytkowość czy zapalenie wątroby. Chciałam podkreślić, że dzieci zakażone HIV bardzo różnie chorują. Może być takie dziecko, u którego dominujące są nawracające zakażenia układu oddechowego. Inne dziecko, u którego zwraca uwagę Przede wszystkim powiększenie węzłów chłonnych i powiększenie wątroby i śledziony. I kolejne, u którego wiodącym objawem jest na przykład małopłytkowość. Diagnostyka różnicowa w pediatrii, ilość stanów chorobowych, które mogą powodować takie objawy, jest bardzo szeroka. To, o czym my staramy się pamiętać i staramy przekazać tę naszą wiedzę, że w toku tej diagnostyki różnicowej, jeśli mamy tak chorujące dziecko, nietypowo chorujące dziecko, za dużo chorujące dziecko, jeśli planujemy diagnostykę inwazyjną, to w rozpoznaniu różnicowym należy uwzględnić HIV również u dziecka i wykonać badania. Przebieg zakażenia HIV u dzieci generalnie wszystko jest gorzej w porównaniu do dorosłych. Szybsza progresja do AIDS, wysokie ryzyko zgonu. To leczenie antyretrowirusowe zmieniło rokowanie. Obecnie te dzieci osiągają dorosłość i mogą mieć zdrowe dzieci. Takie dzieci zakażone od matek, teraz już dorosłe osoby i na świecie, i w Polsce mamy takie dzieci, które urodziły zdrowe swoje dzieci. I to leczenie prowadzone jest przez całe życie. I chciałam podzielić się z Państwem taką historią jednej z naszych pacjentek. To jest dziewczynka urodzona w 2010 roku z pierwszej ciąży. Dostała 10 punktów po porodzie, ważyła ponad 3 kilo. Była karmiona piersią, szczepiona zgodnie z kalendarzem szczepień. Matka w ciąży nie była badana w kierunku HIV. I w wieku 3 miesięcy ta dziewczynka trafiła początkowo do szpitala rejonowego, później na oddział intensywnej terapii z ciężkim zapaleniem płuc, z niewydolnością oddechową, z sepsą. W badaniu małe niemowlę, uogólnione powiększenie węzłów chłonnych, rozległa pleśniawica jamy ustnej, dodatkowo była zakażona wirusem cytomegalii. I u tego 3-miesięcznego dziecka rozpoznano odmatczyne zakażenie HIV na etapie AIDS z głębokim niedoborem odporności. Wykonano badanie u matki, okazało się, że matka jest zakażona. To dziecko udało się uratować. Żyje, w tej chwili ma 3 lata, prawidłowo się rozwija i jest leczona oczywiście antyretrowirusowo, nie ma niedoboru odporności. Gdyby wykonano badanie w kierunku HIV u matki w ciąży i matka otrzymałaby profilaktykę, istnieje olbrzymia szansa, że to dziecko byłoby zdrowe. I podsumowując, chciałam powiedzieć, że należy wykonywać badanie w kierunku HIV u każdej kobiety ciężarnej. Ta profilaktyka antyretrowirusowa w ciąży zmniejsza ryzyko zakażenia dziecka do poniżej 1%. To jest prawie 100% szansa na Na posiadanie zdrowego dziecka. I rutynowe testowanie ciężarnych to jest szansa, żebyśmy nie mieli w Polsce wertykalnie zakażonych dzieci. I badanie w kierunku HIV powinno być uwzględnione w diagnostyce różnicowej w pediatrii. Po prawej stronie mają Państwo ulotkę Krajowego Centrum do Spraw AIDS promującą badanie ciężarnych. Dziękuję.